O cholera, gruby pobudka następny spierdala! Wojtas! Tak wiem, rura! Wręcz przeciwnie! Jedź zgodnie z przepisami! Walu pojebało! Mam nadzieję! No przecież zaraz nas złapią! Jadą ze 3 razy szybciej! No właśnie na to liczę! Dobra, jesteśmy w mieście! Przed rozdzielnią prądu jeszcze zwolnij, a potem ostro w prawo! Dajesz, gruby, dajesz! Służbowy wóz! Służbowe paliwo! <laughs> Ha, ha, ha! 150 w terenie zabudowanym jak w filmie! I to amerykańskim! O cholera, gruby! Rychu, dobrze było? USA.